Jezus wziął z sobą Piotra, Jakuba oraz brata jego Jana i zaprowadził ich na górę wysoką osobno. Tam przemienił się wobec nich. Twarz jego zajaśniała jak słońce, odzienie zaś stało się białe jak światło. A oto ukazali się im Mojżesz i Eliasz, rozmawiający z nim. Kolejna niedziela Wielkiego Postu, kolejne budzenie się Ewangelią jest dla nas okazją do głębszego przeżycia tego czasu przygotowującego nas do świąt paschalnych. Dzisiejsza Ewangelia, obok zwrócenia uwagi na wydarzenia, które miały miejsce w życiu Chrystusa, które między innymi wiązały się z przywołaniem proroków i obietnic, które zapowiadały przyjście Mesjasza, jest dla nas okazją do odkrycia w osobistym ćwiczeniu się wielkopostnym tego, czym jest czystość duszy. To właśnie ta Ewangelia odpowiada nam na pytanie, że to właśnie czystość duszy zapewnia oglądanie chwały Boga. Jesteśmy w kolejnym pomieszczeniu pocysterskiego klasztoru, lawatorium. Tutaj po pracy przybywali zakonnicy, aby właśnie w owym lawatorium obmywać się, oczyszczać się i pójść i czystymi rękoma spożywać posiłek. To nie tylko higieniczny zabieg, to także pełne wyrazu gesty, które uświadamiają nam, że również w dziedzinie ducha tak ważne jest oczyszczanie się, bycie czystym. I stąd głęboki sens tej kolejnej niedzielnej, wielkopostnej Ewangelii, który uwydatnia to miejsce, w którym się znajdujemy. Przypominająca nam ta Ewangelia o tym, że czystość duszy zapewnia oglądanie chwały Boga, niech będzie dla nas okazją do wpisania w czas Wielkiego Postu tego, czym jest oczyszczanie się poprzez sakrament spowiedzi. O czym mowa wie każdy, kto choć raz w życiu przeżył dobrze spowiedź, szczerą, bezwarunkowo otwartą na Boże miłosierdzie i pragnącą przemiany. Odpuszczają ci się twoje grzechy, idź i nie grzesz więcej. Oto powrót do czystości, która, jak wielokrotnie to dziś w naszej medytacji podkreślamy, zapewnia oglądanie chwały Boga.